Witajcie kochani. Właśnie skończyłem rehabilitację z rehabilitantem. Dla mnie takie dni jak dzisiaj są czymś wyjątkowym. Są czymś wspaniałym. Kiedy mogę ćwiczyć na podwórku, pokonywać kolejne trudności, zrobić kilka kroków na świeżym powietrzu, zrobić, wykonać jakiś ruch, to dzięki waszej pomocy już tyle osiągnąłem. Jestem naprawdę wzruszony, kiedy widzę te wszystkie filmiki, te wszystkie rzeczy, które mi przesyłacie na licytację. Dziękuję wam z całego serca za każdą złotówkę, za każdą pomoc, nawet najdrobniejszą. To dzięki wam już tyle osiągnąłem. To wszystko, co mam, zawdzięczam wam, to, co zrobiłem do tej pory. Gdyby nie wasza pomoc, dalej bym leżał bez ruchu, jak leżałem. W zeszłym roku zmarł mi tato i teraz mieszkam z mamą sam. Nawet sobie nie wyobrażam sobie tego, co by było, gdyby nie wy. Dalej bym leżał przykuty do łóżka, a mama by się mną dalej opiekowała. Zmieniała pieluchy i biegała koło mnie. A to dzięki wam już tyle osiągnąłem. Dziękuję wam z całego serca. Nie poddaję się, przeszedłem naprawdę piekło. Przeszedłem pięć operacji, na, w tym cztery na mózgu, rekonstrukcję czaszki. Do tego jeszcze złamałem biodro. Kolejna operacja. Przeszedłem śmierć kliniczną, sepsę. To był koszmar. Cztery lata to był koszmar. Nie może być gorzej. Byłem już po tamtej stronie, nie może być gorzej. Wierzę, że Bóg dał mi nowe życie. Wierzę, że jest przy mnie, że chroni mnie i dodaje mi sił. Wierzę, że dotyka się was i dziękuję wam z całego serca. Dziękuję Jemu za, za was. Dziękuję wam z całego serca za to, że jesteście ze mną. Moim jedynym dochodem jest ten zasiłek z mopsu i nawet sobie nie wyobrażam, co by było. Nie miałbym się nawet w co ubrać. Dziękuję wam z całego serca i proszę was o dalszą pomoc. Dla mnie każda, nawet najdrobniejsza pomoc to jest cud. Już tyle osiągnąłem dzięki wam. Jeszcze kilka miesięcy temu w ogóle nie ruszałem się, leżałem cały czas. Dziękuję z całego serca i proszę was o dalszą pomoc.